Kurde, gościu, który rozwozi meble, strzelił na bramkę. Przesuń się, Kajtek. Cześć wam wszystkim, z tej strony Sebo, witam was w kolejnym filmiku. Mam nadzieję, że oglądaliście mecz Polska-San Marino. Nie wiem jak wy, ale chyba wszyscy rzeczywiście zwrócili tylko na jedną uwagę na tego, który strzelił nam bramkę. Naprawdę sens, serce i zaangażowanie jest w tym zespole, tego brakuje nam. I brawa, brawa za tą rzeczywiście strzeloną bramkę. Słuchajcie, specjalny odcinek tak wieczorem wrzucę, obiecałem, że z okazji 7000 widzów coś dla was wrzucę i słowa rzeczywiście dotrzymam. Nie jest to żaden gameplay ani drunkplay. Postanowiłem, że będzie coś dla każdego, co rzeczywiście może się przydać. W mniejszym stopniu zaawansowanym użytkownikom YouTube'a i bardziej w stopniu podstawowym, który raz na jakiś czas tam wejdzie, rzeczywiście obejrzy filmik. Mam kilka programów, kilka ciekawych rzeczy, które mogą się przydać zwykłym użytkownikom PC-ta. Słuchajcie, pierwszy taki program, który jest, bo szkoda rzeczywiście czasu, jest to CWK, czasowy włącznik czasu. Słuchajcie, ściągacie jakąś grę, chcecie gdzieś wyjść dziewczyną gdzieś na randkę do kina, pograć w piłkę, nastawiacie sobie na 2,5 godziny ten czasowy łącznik czasu i wychodzicie po tym czasie, samoistnie komputer się wyłącza. Nastawiacie na 5 minut na przykład po wyjściu do sklepu, tak samo po uruchomieniu jakiejś aplikacji, po zakończeniu. Jest naprawdę dużo możliwości konfigurowania tego programu. Czasownik obsługuje do 48 godzin, także bez problemu 48 godzin plus możecie sobie zaplanować, w jakim czasie komputer ma się wyłączyć. Drugi program to jest Fast Stone Image Viewer, musiałem sobie rzeczywiście to przeczytać. Ten program, słuchajcie, służy do obróbki zdjęć w stopniu podstawowym, jakże także po części zaawansowanym. Możemy właśnie, ten program mi się podoba tyle dobrze, że każdy rodzaj zdjęcia można zmienić w rozdzielczości później Full HD, czyli jak mamy 640 na 480, później możemy mieć 2500, nawet 60 na 1442 kliknięcia i dowolny obraz, który później chcemy wykorzystać gdzieś na YouTube czy w jakimś innym filmiku, możemy sobie zmienić do tego przyciemnianie, kontrastowanie, obcinanie, czyli podstawowy program do obróbki zdjęć. Myślę, że Wam się przyda. Mam jeszcze także zestaw tapet HD, to już dla każdego, od gamingowych po piękne jakieś miłe panie, po sportowe, po jakieś samochody, po zwierzaki, ponad 70 tapet w rozdzielczości Full HD, myślę, że Wam także się przydadzą. Do tego dochodzą też gify, śmieszne jakieś zdjęcia, śmieszne jakieś teksty, dowcipy, taka cała paczka. Myślę, że takie coś Wam powinno się spodobać. Tam link macie, słuchajcie, pod tym filmikiem w deskrypcji możecie sobie go ściągnąć. Nie bójcie się, tam nie ma żadnych keyloggerów. Nie chcę przejąć waszych kont na YouTube, waszych kont PayPalu, chociaż jakby tyle osób rzeczywiście to sumować, to ładna kwota by była. Kto ma z was PayPala? Ściągać to szybko. <laughs> Także to by było na tyle, co mam do powiedzenia. Jutro rano, słuchajcie, jutro rano zapraszam na Modern Warfare 2, drugi dzień testów. Będę testował fala teraz w MW2.
Także to było na tyle, co miałem do powiedzenia, był to taki króciutki film z okazji 7000 widzów. Możecie też pisać, czy kiedyśkolwiek jeszcze chcielibyście takie paczki zrobić, może troszkę rzeczywiście większe, jakieś bardziej napakowane, ale czy trzeba byłoby usystematyzować i ucharakteryzować tę paczkę, w którym kierunku ta paczka miała być, czy bardziej taka gamingowa, czy raczej taka bardziej do rozgrywki. Aha, jeszcze zapomniałem, ścieżka dźwiękowa z Quake'a 2. Dla tych, którzy lubią te klimaty, wrzuciłem dla was 8-10 chyba piosenek z Quake'a 2. Możecie sobie posłuchać, zarzucić sobie na MP3 albo ustawić rano jako dzwonek. Polecam jako dzwonek, naprawdę moc jest. Także rano Modern Warfare 2, słyszymy się w kolejnym filmiku. Dzięki jeszcze raz za te 7000 subskrypcji. Do kolejnego filmiku, trzymajcie się, na razie, cześć.